Siemaneczko i nadajemy teraz z czasów teraźniejszych. Tutaj mogę wam jakiś spoilerek wrzucić tego, co się obecnie dzieje w Bizonie. On tam sobie przede mną stoi, no już wygląda, wam powiem, jak tak teraz patrzę na niego, no to całkiem zacnie. I bardzo dużo tutaj ludzi nam zarzuca, że filmy z opóźnieniem i tak dalej. Yy, ale myślę, że jak będziecie w tym tygodniu dobrze oglądać, to już chyba, no bo Bednary mamy, targi w Bednarach mamy dwudziestego września, to na pewno do targów wyrobimy się z filmami, żebyście byli już na bieżąco, jak jest obecny stan tego bizonka, nie? Pod warunkiem, że wcześniej nie zabraknie nam siły i budżetu, bo budżet pęka w szwach, to już zbliżamy się do takich kwot, że to w zasadzie chyba nawet nie mogę powiedzieć, bo może moja żona to oglądać. Także nie będę... Nie... Kiedyś tam na koniec, na finale akcji Wygraj Bizona zrobimy na pewno takie podsumowanie kosztorysu. Myślę, że nie jednego, nie jednego tutaj oglądającego może to, to grubo zdziwić. Także słuchajcie, dajcie tego suba i jakąś reakcję, łapkę, komentarz pod, pod filmem. Pozwólcie nam się rozwijać, żeby ten kanał po prostu docierał do jak najszerszego grona, żebyśmy mogli y, dokończyć ten, ten, ten projekt Bizona i robić jeszcze grubsze akcje dla was, bo mówię, w planach jest nowy traktor na przykład, ale to jeszcze wszystko się okaże. A teraz co tu się, co tutaj się dzieje? Słuchajcie, yy, zakładamy już nowe fartuchy do Bizonka. Tutaj Kubuś już, yy, mieliśmy kiedyś polakierowane klepisko, to Kuba już tutaj wszystkie blachy sprawdza. Tutaj fartuchy wszystkie robimy z gumy S B R. To jest taka guma, cztery milimetry, dwie takie, dwa przeszycia ma w środku, bo tak jak można zauważyć, to tutaj wszystko te stare fartuchy, a nawet fartuchy, które się kupuje w sklepie, to wszystko to jest dziadostwo, więc ewentualnie tylko na przymiarkę. Tu wcześniej w Bizonie były jakieś takie z takiego dziwnego czegoś zrobione, więc to wszystko nam Bizona wycierało, rysowało. Teraz to wszystko takie jakieś wszystkie te płaskowniczki, no to to wiadomo, że nie może iść, to po prostu je dorabiamy na nowo, customowo, jak to się mówi. Tu mamy już niektóre rzeczy pomalowane, bo środek Bizona będzie biały, nie czarny, żeby było wszystko dobrze widać, nie?
No pewnie.
Bo jakby był czarny, no to by było... Tu chłopacy już działają z tym, z łapaczem, chwytaczem kamieni. Tam mamy wentylator. Wentylator też dzisiaj wleci. Także to jest mniej więcej taki, taki tutaj stat-, status tego Bizona. Jutro będzie film z tego, jak już y, mieliśmy ostateczną przymiarkę kabiny i podestu, także oglądajcie. I później już będą filmy, gdzie będziemy Bizona całego piaskować, malować i to będą noce nieprzespane, także to będą, to będą ciekawe ma- materiały. No i jeszcze Rafał wymyślił do podestu ruchome schody, słuchajcie, to nie, nie mogę wam za dużo powiedzieć, ale oglądajcie filmy, bo to, co się będzie działo, rozkładanie rury hydraulicznej już widzieliście, to to jest sztos, ale jeszcze to, jak Rafał zrobił stopnie, jak ten podest wygląda, jak kabina wygląda, która już przed bednarami do nas tutaj przyjedzie i mam nadzieję, że damy radę tego Bizona na te bednary wziąć.
Yy, sam transport tego kolosa będzie, będzie trudny, bo nie chcielibyśmy już odkręcać żadnych kół i tak dalej, nie Kubuś? Kuby nie będzie na Bednary, słuchajcie. Słabo. Musi jechać do pracy, bo Kuba pracuje w delegacji, wiadomo, życie się, się toczy, nie? Tu jeszcze mamy, o, już nawet nie odpakowaliśmy, zestaw klimatyzacji czeka. Tutaj mamy łańcuchy do gardzieli. To pozdrowienia dla mister Miśka z kanału mister Misiek Zrób To Sam. To taka długa, długa nazwa. Yy, dziękujemy, bo Michał naprawdę ogarnął nam super części, obudowy łożysk, takie rzeczy, gdzie jak coś kupiliśmy w jakimś sklepie czy w internecie, to wszystko jak przyszło do nas, to właściwie Rafał wszystko, nic się nie nadawało do, do montażu. A tutaj Michał nam ogarnął takie rzeczy, które no po prostu pasują, bo tak jak wiemy, yy, można, jest dostęp do części, ale żeby te części były też dobrej jakości, nie? No i na same łożyska to już wydaliśmy z piętnaście chyba tysięcy złotych, bo opakujemy łożyska. Rafcio, łożyska wszędzie prawie S K F, nie?
No, K.
No, N S K jeszcze i gdzieś tam Timken i jeszcze Fagi, nie? Gdzieś tam.
No to takie łatwiej dostępne.
Tak, takie łatwiej dostępne, ale tak to S K F-y idą, idą wszędzie, także no nie, nie oszczędzamy na, na tym wszystkim, co by się ewentualnie mogło zepsuć i gdzie jest trudny dostęp. Zresztą nawet gdzie jest łatwy dostęp, to, to i tak pakujemy jak, jak, wszystko najlepsze, co się da. Tak samo tutaj wszystkie takie rzeczy, to już w późniejszych materiałach będziecie widzieć. Mamy wszystko zgalwanizowane, także to wszystko, co tam ewentualnie trzeba pukać młotkiem, to wszystko mamy zgalwanizowane, bo pomalować tego, znaczy dałoby się, ale to wiadomo, żeby się wszystko wy, wypukało.
No najśmieszniejsze jest to, że to samo łożysko. To samo łożysko to
A teraz zapraszam na dalszą część materiału. Proszę Was bardzo, dajcie tego suba, Was to nic nie kosztuje, a nam się pomaga rozwijać. Jak ostatnio poprosiłem, to fajnie te subskrypcje wskoczyły do góry. Myślę, że to, to dla nas, my się bardzo cieszymy, wtedy, wtedy wiemy, że to wszystko ma tutaj sens i nas trochę uskrzydla do pracy, bo już mieliśmy parę takich dni, gdzie no byliśmy trochę podłamani, bo ten projekt się przeciąga, no ale to jest kombajn, to jest jak budowa domu. Tutaj traktor zrobić przy tym to naprawdę traktor też wymaga dużo pracy, ale, ale kombajn to jest chyba, chyba już nigdy w życiu się za coś takiego nie weźmiemy, bo po prostu bra- braknie zdrowia na to wszystko. Dobra, nie przedłużając, zapraszam na dalszą część. Słuchajcie, jeszcze mamy no, nowego tutaj y, zawodnika w ekipie.
Cześć, jestem Waldek, przyjechałem z Pomorza pomóc chłopakom w Bizonie.
O kurczę, no to świetnie. Waldek, też już masz doświadczenie, jeśli chodzi o bizona?
No siedem lat już y, mam jednego bizona, w międzyczasie kupiłem drugiego, coś tam wiem. Może pomogę.
No na pewno, na pewno. Tu po wstępnych już, już rozmowach to od razu Waldek no, ma, już rozkręcał nie jedną śrubkę w bizonie, także, także przyjechał od razu, słuchajcie, od razu otwierał wrota i od razu się brał do roboty.
Wiemy, wiemy co robić. Gotowy do pracy.
Także takich ludzi nam trzeba. Dzięki takim właśnie tutaj, takiej ekipie, jaką tutaj mamy, taką fajną tutaj, no to ten projekt może iść do przodu.
Dobra, słuchajcie, zmagania dalej. Rafał tam w środku w bizonie działa. A tutaj pozdrawiamy serdecznie Grześka, naszego kumpla, który nas wyczaił i nam przywiózł. Zobaczcie, takie fajne regały aluminiowe. To normalnie jest takie lekkie, że mogę tym palcem, no, o, podniosłem. To podnieść. Leciutkie, eleganckie rzeczy i akurat ja maluję teraz wytrząsacze. O, kotki. I ten stół będę podsiewacz. Stół, ja na to mówię, a to jest podsiewacz. Będę malował właśnie i na tym sobie postawię wytrząsacze, bo tak to musiałem na tych linkach coś tam, nie? A na tym to będzie po prostu poezja. Tu już mam dwa pomalowane. O, na biało. Pyk. Jeszcze tylko trzy. A może z jeden byśmy dołożyli? <laughs> Nie, musi być oryginał w środku. Także na biało zostaną pomalowane jeszcze trzy dzisiaj. Może szarpnę piaskarkę i ten stół. I wtedy Rafcio działa tam z środkiem, popiaskował. Teraz musi tam gdzieś jakieś dziurki pozalepiać. I będziemy dalej składać. Na razie najgorsza robota, jaką sobie można wyobrazić, ale no powoli, jak już to wypiaskujemy, pomalujemy, zaczniemy składać takie elementy właśnie tutaj mucące, można tak powiedzieć. To będzie trzeba poprawić, po, podomalowywać. Jak zaczniemy to wszystko składać, potem przyjdzie czas na malowanie, już zarosły te blachy, na wypiaskowanie, doprowadzenie, wygładzenie wszędzie tych blach zewnętrznych. To już coś nas będzie cieszyć. Tam już elementy też pomalowane. Będzie nas coś cieszyć. O, jeszcze tu Grzesiu właśnie nam podwiózł takie regały. No mistrzostwo świata po prostu. Także dziękujemy serdecznie, Grzesiu, pozdrawiamy. Dla niektórych to by był złom, a dla nas to sobie poustawiamy wszystko pięknie. No niesamowita sprawa. Także dużo nam takie coś ułatwia, a te tamte statywy takie, nie wiem do czego, ale ja wykorzystam do malowania, to już po prostu poezja. Burza się szykuje. Ja tutaj suszę piach do piaskarki i potem będzie trzeba go osiać. Dlatego zwijamy bizonika.
O, ciekawe jaka temperatura. Byłem przed chwilą, to było trzydzieści pięć, tam z dwie godziny temu. Słońce zachodzi. Mamy... O, już zimno, trzydzieści dwa. Już się robi zimno. Czas, <laughs> Rafał mówi po kurtkę iść. No naprawdę. Ale już jest słońce zaszło za jeziorem Gopłem. Już jest lepiej. Ach, C R Z-cik jak wygląda. Dobra, słuchajcie, ja już tutaj sobie ułożyłem nasze wytrząsacze od naszego bizonka. No i niestety nie jest dobrze. No bo do takiego projektu jak nasz bizon na sterydach, który będzie najlepszym bizonem Z zero pięćdziesiąt sześć Super na świecie, nie można wsadzić takich wytrząsaczy, nawet jeśli by były ładnie pomalowane, tak jak tamte dwa, które już zrobiłem. Ale tamte były w stanie dużo lepszym niż to. Dlatego tutaj właśnie z tym jegomościem Jakubem nabyliśmy drogą kupna
Tak, pojechaliśmy. Nowe wytrząsacze.
nowe wytrząsacze z rynku wtórnego, nowe z rynku wtórnego.
Pra... No tak, prawie jak nowe.
Ten był nowy na pewno.
Naklejka gdzieś tam.
Któryś miał, któryś miał naklejkę. Ten chyba.
Ten, na środku.
Ma naklejeczkę?
No. Na końcu tak.
A, tam na końcu, dobra. No, no i to jest wytrząsacz, który można teraz zmatować i wrzucić do naszego projektu. Nie ma lipy, no. Także pięknie. Trochę coś tam podprostować. Nie, Kubuś. Zmatować, popukać, postukać, radia posłuchać.
Wy, wyklepać. Niebite.
Niebite i tyle, nie?
Klepane tylko.
Bo nasze to są tu popukane młotkiem. Całe obpukane, pewnie się komuś zapchał i, i dostały za swoje. Tutaj. Tu zmot... Tutaj, ale ten bardziej, o. Wymłotkował go ktoś. To by muciło, nie? To by działało, tylko no. Nie tędy droga. No i jeszcze raz pozdrawiamy Grzesia, który nam przywiózł te statywy. Pozakładałem kółeczka. To jest po prostu coś pięknego, z aluminium, leciutkie. No, a te dwa to już odrzuciłem na samym początku. Chociaż ten jeden troszkę lepszy. No, ale ten to już w ogóle tragedia. O, motylek. O. Tutaj się dzieje dopiero.
Także co? Te idą cztery już się z nami żegnają, bo ja już jeden przywiozłem, bo myślałem, że, że te będą ok, ale no po w, w tutaj dokładniejszych oględzinach stwierdziliśmy, że nie ma w ogóle co. Nawet myśleliśmy, żeby tu coś prostować, spawywać jakieś blachy, coś, ale to granie warto świeczki, szkoda roboty. No, także bierzemy się i zawieszamy już te dobre. Dzisiaj może dwa, ładnie zmatuję, przygotuję i może je psiknę. Tutaj jeszcze w tak zwanym międzyczasie. Rafcio, co tam robiłeś?
Kamilowi robiłem ten, smarowanie łańcucha. Na szybko takie.
O, ale dodatkowe jakieś?
Nie, oryginalne, bo nie było. Coś tam gdzieś zginęło.
Aha.
Tam u góry, widzisz płaskownik?
Zaraz sprawdzimy. A, jest tutaj, no. Może można to sprawdzić, czy to działa?
Ale to nie. Ja nigdy nie widziałem.
Ja też nie widziałem nigdy prasy wnętrzności. To teraz jeszcze Kamilowi trzeba przynieść grabie, nie?
<laughs>
Kuba, co powiesz?
Co mam powiedzieć?
Co psikało?
Coś tam chyba poszło, zobacz sam zresztą tam.
Wiesz, to, to mówi, że się szybko kręci, a to jeszcze nie było tych obrotów, co powinny być, nie?
No, no.
Nie no, poszło! Ten środek jest mokry, no.
Poszło chyba, nie? No. Bo to też nie może lać, nie wiadomo jak, bo by było wszystko zalane, nie?
Nie. Bo by człowiek zbankrutował na olej.
No.
A to trzeba świeży?
Świeży.
Czy spalony?
<laughs>
Trzęsiony?
Jak cały dzień prasuję, to trzy litry pójdą, nie? Na te wszystkie łańcuchy.
Aha. No ale lepiej dolać oleju niż wymieniać łańcuch, nie?
No na pewno.
<laughs>
Niemcy przemyśleli, jak to pan Kazio mówi, nasz znajomy. Tak jest. Siemaneczko, witamy. Kolejny dzień zmagań. Rafał dzisiaj troszkę ładniej ubrany, bo zaliczenie na studiach jeszcze jedno ma, więc się uczy. Jest nasz bizonik. Ale jeszcze wam pokażemy, bo przyszły nowe rzeczy od naszego kumpla. Pozdrawiamy serdecznie Roberta z kanału AgroSawrog, od którego mamy tutaj właśnie te napędy.
To jest ta duża paczka, tak?
To jest ta duża paczka. Trzeba jakieś światełko, bo ciemno. Są elementy, których nam brakowało. Już wam pokazujemy, o co, o co chodzi. Rafał, ty uważaj z tym nożem, bo ty już kiedyś miałeś niebezpieczną sytuację.
Ale to samym ostrzem wziąłem.
No, samym ostrzem Rafał ścinał klej a, z szyby od mojego samochodu, pierwszych projektów naszych.
Ale nazawijane.
I sobie tutaj rozciął, tutaj to. Dobra, zobaczmy, co my tu, co my tu mamy. Uuu, lala.
Poezja. Nawet są całe.
Pedały.
Nie chciałem tego słowa używać.
Dźwignię hamowania. Pompki.
Luksus, to trzeba Kacprowi pokazać. I tyle, nie?
Tak. I to będzie gdzieś tam zamontowane już. Śruby, bo nam brakło.
To się brakło. Były, ale je wykorzystałem chyba dwie czy ileś do gwintowania tych otworów, bo już tam musiało długo to stać.
Ale su- A tu orbitrol. No i pięknie. To już teraz mamy wszystko.
Zobaczmy, czy duży jest. Raczej tak.
Że w sensie, że wydajność duża?
Mhm. To chyba jeszcze jeden będzie musiał wysłać.
Dlaczego? Za duży?
Do sześćdziesiątki.
A! <laughs>
<laughs>
Jakby ty. A dałoby radę go wypróbować teraz do sześćdziesiątki?
Dałoby radę.
Może w międzyczasie jeszcze byśmy spra- sprawdzili, nie?
Mhm.
I u nas jeszcze ten dzielnik strumienia trzeba, tak?
sto sześćdziesiąt, widzisz?
Brudne, no ale jest.
B sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt? Aha. A to jest sto sześćdziesiąt czego? Litrów na minutę, czy jak to jest, się liczy?
Znaczy się dokładnie tutaj to nie wiem, ale chodzi o szerokość tego tutaj, yy, tej części orbitrolu. Tutaj, gdzie jest to słoneczko całe. Bo czym jest szersze, tym więcej oleju przepływa. Przez, idzie na siłownik jakby, yy, na jeden obrót, o.
Ciekawe jaka ta wartość jest. Pewnie ktoś tu w komentarzu dajcie znać, bo my to tak nie znamy. Wszystkiego się nie wie, ale ten. Co to jest za wartość, że czego to jest? Na, litrów na minutę sto sześćdziesiąt?
Możliwe, że to jest w milimetrach podana ta wysokość, ale nie, nigdy mi się to nie zgadzało dokładnie, jak mierzyłem.
Aha, średnic... No, no, no.
No nie ma to znaczenia, ważne, że są jakieś wielkości i tyle.
Może... Jak założymy i będzie banglać, to dobrze.
No.
Nie? To jest najważniejsze. No i tu mamy pompy. Te duże, nie?
Pompki fajne, duże. Może do sześćdziesiątki by taka pompka też zrobiła lepszą robotę, nie?
Kurde. No, człowiek tak nieraz klici te sześćdziesiątki, a wystarczyłoby takie coś kupić z John Deere'a i stopu.
Czujnik pewnie stopu, no. I tak wszystko wygląda prosto, nie?
To ona na pewno, to, bo jak to w Hondach zakładaliśmy większą pompę, nie? Nieraz tam było też taki temat, że z preludy się zakładało, nie?
Mhm.
To, to jak to te pompy są w calach, czy jak to jest?
Tam były akurat w calach, nie? Wielkości chyba.
No ale to dużo, ta jest dużo większa, nie?
No, no na pewno, zależy jakie też ma w środku to tłoczysko, jaki jest gruby ten odlew, nie?
A ciekawe, czy jakby taką do, do samochodu by za, załadował, to by...
Długość też ma znaczenie, wszystko. Może by... Nie wiem. No widzisz, to jest duża dźwignia, nie? Ten pedał to ma dużą dźwignię.
No w samochodzie tak się nie robi, nie?
To tu masz siłę jak...
Aż...
jak trzeba, nie?
Hmm. Tam mamy ten silnik z Bizona tutaj jest. To tu będzie też projekt. Chcemy zrobić yy, ciężką serię na silnik od Bizona, nie? Rafcio?
No, a tu są jeszcze, patrz, sprężyny.
To może do tamtego projektu takie pompy się kiedyś będzie montować.
Przy... Przychodzą, gdzieś przychodzą pewnie. Zobaczę, bo mam zdjęcie od Eberta, jak to sieczkarni było.
Mhm. Sam dojdziesz szybciej.
No, ale to zobacz, to jest fajnie zrobione. Można będzie to Kacprowi wysłać, żeby do tej kabiny to przypasował i bez roboty, nie?
Już zamontowane, nie?
I bez roboty, nie? Jak mamy cały komplet, nie?
No. Tak. Czyli ten pedał już w tej kabinie, żeby był.
No, te dwa, nie? Bo widzisz, tu masz...
Ale one się, one się łączą, tak?
No, no obok siebie są, tu na, na tym, nie? Tak.
A jest na przykład taka potrzeba, żeby na przykład rozdzielić te hamulce? Co, jakieś nawroty, coś? W Bizonie to nie, nie?
Może to... Odwrotnie muszę dać.
Mi się wydaje, że raczej nie. No. Chociaż w Bizonie są rozdzielnie hamulce, tak?
No.
Jak to było? Były dwa.
Ale dobra, no mamy cały zestaw, to już by trzeba to podzielić, bo chodzi o to, że jakbyśmy zrobili na jeden, to czy pompka wydoła jedna na dwa hamulce, na dwa koła, nie?
Aha, żeby zrobić po prostu ten.
Jeden tylko, nie?
Mhm. No to widocznie jest tak przeliczone, że muszą być dwa, nie? Nie no, fajnie to będzie wyglądać, nie?
No.
To ewentualnie te gumy jakieś ładniejsze tam założą w naglakach, nie?
Czy gumy, czy nawet cały stopień można, nie?
Albo, albo, albo dajmy od Bizona te. Żeby...
Nakładki oryginalne?
Oryginalne, no. Czekaj, miałem tu gdzieś taką nakładkę.
A bo tutaj to jest odlewane. Ciekawe, czy to jest spawalne.
Kurczę, gdzieś tu miałem taką tą nakładkę od Bizona. Jest.
Tylko musiały... A.
No bez dziur, nie?
Znaczy się mógłby otwór być, bo wtedy zapinasz to, nie?
A nie. Mhm. Żeby tak nawiązać troszeczkę do tradycji.
Można by. Ale no to już zobaczymy.
To już jest tam szczegół. No ale takie pierdolety zawsze największą robotę potem na końcu robią takie smaczki. Nie?
Mhm.
Tu na przykład ośka jest, ale, ale mm, zaczep jest seryjny i bolec też. Yy, bolec, sworzeń się. Bolec. No, będzie oryginalny. Bolec.
Bolec silnoręki mówi.
Jo, silnoręki nam bolec ten. Jo, jo, jo. Dobra, dosyć gadania, to można było oglądać bez końca i gadać o tym. Ja się biorę za... Ty się bierzesz za naukę, żebyś zaliczył egzaminy.
Tak.
A ja się biorę za ten. Zamalowanie wytrząsaczy na biało. Dobra, Rafał nie wytrzymał, musi rozkręcić.
Zastanawiam się, co to jest. Czy to jest jakaś przekładnia, czy tylko taka przedłużka. To ma trochę znaczenie.
Tam.
Ta imbus, jo?
Mamy skrzyneczkę. Firma Mizar podesłała. Wszystko pod ręką. Trafiłeś?
Nie.
Nie. Nie.
Nie, tylko wałek.
Czyli ułatwi nam.
Czyli dobrze.
Bo tego nie będzie, nie?
Tak obstawiałem.
Bo to będzie raczej...
Raczej bezpośrednio do tamtej kolumny.
Tu będzie przykręcone już, tak?
Mhm.
A to wtedy ten frez jakoś tam, nie? Do...
Ale to w sumie dobrze jest wymyślone, bo osłania ten uszczelniacz, nie?
No już to wymyślili.
No już.
Nie byle kto. W Bizonie tak nie ma, nie?
No nie.
<laughs> Oryginalnie, ale w naszym będzie.
No i teraz będzie pasował do sześćdziesiątki.
Tak?
Mhm.
No to coś czuję, że zanim wyląduję tutaj na tym bizoniku, to jeszcze wytestujemy w sześćdziesiątce. Najwyżej Robert nam doślesz jeszcze jeden taki.
Do Bizona jeszcze jeden. <laughs>
No. No i dzielnik strumienia, bo ja wtedy zły zamówiłem, nie?
No, znaczy to jest zawór priorytetowy.
Priorytetowy. Priorytetowy to jest ten projekt, żeby jeździł na Bednary. Mamy dwa i pół miesiąca.
No.
Rafcio, damy radę?
Nie wiem.
Najwyżej nie wiem. Jakiś... Będziemy dopalacze brać, nie? Coś się wymyśli. O, kurier. Kolejne rzeczy przy-, przyjechały.
No.
Tym razem to będzie... Nie wiem co.
Nie wiadomo, no zamawiałeś tego tyle. Dobra.
Staram się. Dobra. Idziemy odebrać. No to chyba karta pamięci do GoPro. Już zamówiłem taką wielką. Nie. Czujnik stuku.
No.
Do mojej Hondy.
Ale szybko przyszedł, nie?
Szybko, no. Taki tani, bo oryginał to pięć stów. A one się psują, bo on jest bardzo delikatny, nie? Na wstrząsy trzeba uważać.
Mhm. No to lepiej go położyć w takie miejsce, żeby się...
Dodawaj go w tą folię z powrotem. No, tu jeszcze mamy mocarnię. W międzyczasie pojadę na wyważanie, żeby było już profi, wszystko zrobione. Dobra, no to na tą chwilę tyle. Trzeba to posprzątać i ja się biorę za malowanie wytrząsaczy na biało.